Witajcie! Dzisiaj wspólnie wykonamy sobie gwiazdkę, która ma około dziesięć centymetrów. Tutaj chciałabym pokazać wzór, który może Wam ułatwi wykonanie tej gwiazdki. Gwiazdkę wykonałam muzą dziesięć i szydełkiem Tulip jeden cztery. Pierwszy rząd to sześć oczek łańcuszka. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć. Złączone oczkiem ścisłym. I w powstałym kółeczku będziemy wykonywać jedenaście półsłupków i za, zamiast pierwszego półsłupka będzie oczko łańcuszka i jedenaście półsłupków. Tutaj tą niteczkę przytrzymuję palcem i wrabiam, żeby wykończyć pracę. Czyli jedenaście półsłupków. Raz, dwa, trzy, cztery, sześć, osiem, dziewięć, dziesięć, jedenaście i łączymy oczkiem ścisłym w pierwszym oczku, które zastępowało nam półsłupek. Następnie przechodzimy do następnego rzędu i tutaj będziemy wykonywać potrójne słupki. Zamiast pierwszego potrójnego słupka cztery oczka łańcuszka, cztery oczka łańcuszka. Następnie w tym samym oczku Trzy. Tak wygląda nasz potrójny słupek. W kolejnym oczku wykonujemy dwa potrójne słupki. Dwa potrójne słupki łączone dołem, czyli w jednym oczku z poprzedniego rzędu. Trzy oczka łańcuszka przedzielające, trzy i w kolejnym oczku dwa słupki potrójne łączone dołem, czyli w jednym oczku trzy nawinięcia w to samo oczko. O, popsuło się, więc jeszcze raz trzy nawinięcia w to samo oczko. Po dwie niteczki przeciągamy. Następne oczko, gdzie będą dwa słupki potrójne i trzy oczka łańcuszka. Raz, dwa, trzy i tak dookoła rzędu wykonujemy. Powstanie nam taki wachlarzyk. Doszliśmy do końca rzędu. Powstało nam sześć wachlarzyków, w każdym po cztery słupki potrójne. Wykonaliśmy trzy oczka łańcuszka i łączymy się oczkiem ścisłym. Tak połączyliśmy się oczkiem ścisłym. Będziemy przechodzić do kolejnego rzędu. Kolejny rząd rozpoczynamy od oczka łańcuszka zamiast półsłupka. Następnie nad kolejnym słupkiem potrójnym wykonujemy półsłupek. Pod dwie niteczki wkładamy.
Półsłupek i trzy oczka łańcuszka. Raz, dwa, trzy. Następnie nad kolejnym słupkiem półsłupek i półsłupek. Jeden półsłupek na łańcuszku, a następnie wykonujemy trzy oczka łańcuszka. Trzy. Podwójny słupek na łańcuszku. Następnie osiem oczek łańcuszka. siedem, osiem. Zamykamy oczkiem ścisłym, tak jak robimy pikotek, taki duży pikotek z ośmiu oczek. Podwójny słupek na tym łańcuszku. Trzy oczka łańcuszka, półsłupek na łańcuszku. Ten element będziemy powtarzać. Następnie półsłupek nad jednym słupkiem potrójnym, następnym też, czyli dwa półsłupki, raz, dwa, trzy oczka łańcuszka, raz, dwa, trzy, półsłupek nad słupkiem, następnym. Tak wygląda element, który będziemy powtarzać, a więc półsłupek na łańcuszku, trzy oczka łańcuszka, podwójny słupek, osiem oczek łańcuszka, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem. Łączymy oczkiem ścisłym, podwójny słupek, trzy oczka łańcuszka, półsłupek, półsłupek nad słupkiem, półsłupek nad słupkiem, trzy oczka, Półsłupek i półsłupek. I tak wykonujemy te elementy do końca rzędu. Doszliśmy do końca rzędu i łączymy się z początkiem oczkiem ścisłym. I teraz przechodzimy na ten łańcuszek, wykonując oczko ścisłe. I zamiast pierwszego półsłupka, który będziemy wykonywać, wykonujemy oczko łańcuszka, półsłupek, następnie sześć oczek łańcuszka, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć. Zamykamy oczkiem ścisłym, to będzie taki duży pikotek z sześciu oczek, półsłupek i półsłupek, dwa półsłupki, a następnie cztery oczka łańcuszka, raz, dwa, trzy, cztery. Tutaj możemy to zaobserwować na tej gwiazdce. Wykonaliśmy ten pikotek, dwa półsłupki, cztery oczka łańcuszka i trzy półsłupki na tym pikotku z poprzedniego rzędu, który miał osiem oczek. Na tym pikotku raz, dwa, trzy i sześć oczek łańcuszka, trzy, cztery, pięć, sześć. Zamykamy oczkiem ścisłym, trzy półsłupki, raz, dwa, trzy, sześć oczek łańcuszka, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć. Zamykamy oczkiem ścisłym, trzy oczka, trzy półsłupki, raz, dwa, trzy, sześć oczek łańcuszka, cztery, pięć, sześć. Zamykamy oczkiem ścisłym i trzy półsłupki, raz, Dwa, trzy. Tak wyglądają nasze pikotki z sześciu oczek łańcuszka. Następnie cztery oczka. Raz, dwa, trzy, cztery. I na, przechodzimy na ten malutki łańcuszek z trzech oczek. I tutaj wykonujemy dwa półsłupki. Raz, dwa. Następnie pikotek z sześciu oczek. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć. Półsłupki dwa. Raz, dwa. Cztery oczka łańcuszka. Dwa, trzy, cztery. I przechodzimy na ten pikotek z ośmiu oczek. I tutaj trzy półsłupki, trzy. I powtarzamy ten element, który już wykonawałyśmy. Te trzy pikotki z sześciu oczek łańcuszka przedzielone trzema półsłupkami. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć. Zamykamy oczkiem ścisłym. Trzy półsłupki. Dwa, trzy, cztery, pięć, sześć. Zamykamy oczkiem ścisłym. Trzy półsłupki. Raz, dwa, trzy. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć. Pikotek zamykamy oczkiem ścisłym i trzy półsłupki. Raz, Dwa, trzy. Mamy ten element pikotkowy wykonany. Cztery oczka łańcuszka. Trzy, cztery. I przechodzimy tutaj na ten malutki łańcuszek. Półsłupek, dwa półsłupki i pikotek. O. Wykonujemy do końca rzędu. Doszliśmy do końca rzędu. Cztery oczka łańcuszka i tutaj łączymy z tym pierwszym oczkiem łańcuszka, które zastępowało nam półsłupek. Tak wygląda nasza praca. Tak będzie wyglądała po wykrochmaleniu. Życzę miłego dziergania.